Jeśli włożysz długopis do kieszeni, będzie tam, dopóki go nie wyjmiesz. Mądre fakty, których nie znałeś, założę się, że od ostatniego faktu puścisz mega głośnego pierda. Jeśli rozwiniesz mapę, zobaczysz na niej różne miejsca i drogi, które są na niej zaznaczone. Przydaje się to podczas survivalu. Czy wolałbyś usunąć TikTok teraz, czy wziąć ślub z drugą osobą, która pojawia się po kliknięciu udostępnij, a następnie Messenger? Jeśli wrzucisz monetę do automatu z napojami i naciśniesz przycisk, automat wyda ci twój wybrany napój. Jeśli napiszesz w komentarzu kocham i pozwolisz autokorekcie dokończyć, wyjdzie to, co kochasz najbardziej. Gdy założysz okulary przeciwsłoneczne, twoje oczy będą chronione przed jasnym światłem od słońca. Chcesz być mądrzejszy? Wystarczy, że zaobserwujesz fakty Zbyszka, aby codziennie uczyć się nowych faktów, które sprawią, że będziesz mądrzejszy. Jeśli włożysz tosty do tostera i go włączysz, po pewnym czasie tosty staną się ciepłe i chrupiące.